Ech, smutny to moment nadszedł tego dnia. Słuchajcie, właśnie wracam z pogrzebu dziadka. Dziadek niestety zmarł. Jak widzicie, tutaj jest jego grób. Smutna to wiadomość. No niestety tak w życiu bywa. Pożegnałem dziś dziadka. Wczoraj dosłownie dostałem wiadomość o przykrej sprawie, jaką była śmierć dziadka. Więc jak najszybciej przyleciałem do Niemiec. Za wszystkie swoje praktycznie oszczędności, jakie miałem, kupiłem samochód używanego Dodge'a. No i przyjechałem na pogrzeb dziadka i słuchajcie, adwokat poinformował mnie również, że dostałem pewien spadek po dziadku. No i cóż, babcia od wielu lat już nie żyje, dziadek sam gospodarzył, no i będę musiał niestety, ale no pociągnąć to dalej jakoś, no. Szkoda by było zmarnować to, co dziadek przez tyle lat wypracował. Nie znam niemieckiego, mam nadzieję, że się tego nauczę języka, no bo siłą rzeczy, skoro mam mieszkać tu w Niemczech, no to muszę znać ten język. No ale zobaczymy, no póki co, słuchajcie, pojedziemy sobie zobaczyć te włości, które dostałem po dziadku. Jak widzicie, mój stan konta jest bardzo chudy, no bo to są wszystkie moje oszczędności, jakie mi zostały. Coś tam mam jeszcze po dziadku dostać, ale to dopiero za kilka dni. Nie wiem, jak to będzie i ile tego będzie. Z tego co wiem, dostałem gospodarstwo i z tego co wiem, na gospodarstwie są jakieś tam maszyny rolnicze i jakieś tam zwierzęta. No i mam też podobno jakąś ziemię, ale to dopiero dojadę do domu, na komputerze zobaczę tam wszystkie papiery, przejrzę, będę wiedział wtedy, co należy do mnie. Wiem, że to jest tu w tej miejscowości Hof Bergmann. Bardzo blisko tego cmentarza, gdzie dziadek został pochowany. To jest chyba tutaj. Tak, widzicie, no dokładnie, tu jest Hof Bergmann. Tu jest ta miejscowość. Gdzieś tutaj jest ta posiadłość, którą odziedziczyłem. Ksiądz mówił mi, że to jest po lewej stronie, gdzieś tutaj jak się wjeżdża zaraz do Hof Bergmann, to zaraz od razu po lewej stronie. Pierwsze gospodarstwo po lewej stronie. Więc domyślam się, że to chyba jest to, co tu widzę po lewo. Wiem, że dziadek był dużym gospodarzem i miał dużą gospodarkę. Przy czym wiem, że dziadek, no wiecie, był bardzo dobrze prosperował 30-40 lat temu, nie? Jak to ma dzisiaj, to nie wiem.
Tak, to jest ten adres, ja już to widzę. Ksiądz mi mówił, że przy domu jest garaż. No powiem wam szczerze, że no ten dom to kojarzę, bo dziadek mi wysyłał na zdjęciach, to widziałem ten dom, to rzeczywiście jest tam dom, bo bardzo, bardzo dawno u dziadka nie byłem. To było, słuchajcie, no żeby was nie skłamać, ostatni raz, kiedy byłem u dziadka, to było z 15 lat temu. To wtedy ten dom wyglądał jeszcze inaczej. Dziadek go chyba teraz przebudował. O, nawet słyszę, że kury są. Dobra, otworzymy sobie ten garaż, bo to jest ten dom i ten garaż pasuje nawet mi pilot, jak widzicie. Dałem radę pilotem otworzyć. Zaparkujemy sobie samochód tu w środku i obejdziemy sobie te włości. Zobaczymy, co tutaj nam ten dziadek zostawił w spadku. Ja nie znam się za bardzo na gospodarce, na roli. Mam nadzieję, że mi trochę pomożecie, bo trochę tam umiem, ale to, co nie umiem, no to będę pewnie potrzebował waszej pomocy. Kurczę, jakoś podjechałem tak, że nie mogę wysiąść, muszę przeparkować. No i mam nadzieję, że będziemy razem jakoś wspólnie gospodarzyć tutaj na tym gospodarstwie. Zobaczymy, co ten dziadek nam zostawił. Z tego, co mi mówił adwokat i z tego, co mi mówił ksiądz, no to dziadek nie był jakoś bardzo super wyposażony, jeżeli chodzi o maszyny. No zobaczymy, zobaczymy. No klucz pasuje, wejdziemy do domu. No widzicie, jeszcze kurtka dziadka wisi. Dobra. Dobra, słuchajcie. Zobaczymy sobie najpierw na komputerze, co my tutaj mamy za ziemię od dziadka. I słuchajcie, o, widzę, tutaj mamy, no wow, mamy całe dwa pola, nie? Ósemkę i siódemkę. Ale siódemka chyba dziadek, widzę, ją tutaj przeorał przez środek i zrobił chyba z jednego pola dwa. No nic, dobra, będziemy się gospodarzyć na początku na dwóch polach. Przejdziemy się teraz po gospodarstwie, zobaczymy, co tam nam dziadek zostawił. Na tym o, jest ten, jest Reksio. Cześć, Reksio. Siema, o, ty pewnie głodny jesteś. O, micha pusta, nie ma co pić ani jeść, biedny. No, trzeba będzie mu szybko coś skombinować, bo inaczej będzie marnie z tym naszym Reksiem. Dobra, co my tu mamy? Słuchajcie, co nam ten dziadek zostawił? Widzę, że kury chodzą. Mamy jakieś kury. Jakieś kury. Tu wiem, że była piekarnia i nadal jest. To jeszcze za dzieciaka pamiętam. O, tu pusty garaż niestety. O, mamy jakąś ładowarkę. No to fajnie, to już jest dobrze. Jak już jest ładowarka, to już jest git. Z tego co wiem, to koni nie mamy. No i tak też jest, koni nie ma. O, jest trochę kiszonki, widzę. O, jakąś trawę dziadek zaczął zbierać nawet chyba. Trochę trawy nam tu zostawił, no fajnie. Jest jakaś pasza, jakieś nasiona, dobra, tutaj widzę jakieś widły, jest jakaś łycha.
Dobra, zobaczymy, co mamy dalej. Z tego co wiem, też mi mówiono, że dziadek miał jakieś świnki. No są świnki i też pewnie są głodne. Bo no dokładnie, zobaczcie, tu nic nie jest ogarnięte, bo dziadek już od kilku ładnych dni zmagał się z chorobą i nie było go po prostu na gospodarstwie, więc, a nie miał kto tego ogarnąć, więc pewnie dlatego są głodne. No tak jak widzicie, maszyny nie powiewają jakąś nowością. Będziemy się musieli z tym męczyć, z tym co mamy. Tutaj widzę jakieś dwa ciągniki. Nie za silne oczywiście pewnie. Tutaj widziałem, jak jechaliśmy, że były jakieś dwie przyczepy. No i są przyczepy, dobra, okej. Słuchajcie, no świnie dają równo, nie? Hałasują. No przykra sprawa, no ale cóż poradzić. O, tutaj coś mamy. O, dziadek ma, widzę, kosiarkę, tylko że <laughs> to są wszystko, jak widzicie, maszyny. To były super fajne maszyny, ale 20-30 lat temu. Czy one dadzą radę dzisiaj pociągnąć tą gospodarkę? Ja nie wiem, jak ten dziadek tutaj gospodarzył takimi maszynami. No ale nie stać mnie, żeby kupić cokolwiek innego na razie. Zobaczcie, o tutaj mam jakąś beczkę na wodę i gnojowicę. Dobra, no. Gnojowicy pewnie nic nie ma, bo to wiosna, to dziadek pewnie nic nie zdążył nazbierać jeszcze, no nie ma nic. Zresztą tych zwierząt dziadek też dużo nie ma, więc no tutaj też trudno się dziwić, żeby jakieś mieć niesamowite stany magazynowe. Co tutaj jeszcze mamy? O, tu jeszcze jakiś ciągnik stoi. No, proszę, proszę bardzo. Widzicie to co ja? Hurilman. Kiedyś to były maszyny, nie to co dzisiaj, kurczę. No ale trochę mnie to martwi, bo o, tu krowy też są jakieś. No właśnie, i też jest pustka, kurczę. No i na dzień dobry, nie dość, że taka smutna wiadomość, to jeszcze na dzień dobry tyle pracy, słuchajcie, no. No nie fajnie się to zapowiada. Będzie bardzo ciężko, tym bardziej teraz w tym kryzysie gospodarczym, po tym wirusie, po tym wszystkim. Ceny są makabrycznie niskie. Gospodarzy się na roli bardzo, bardzo ciężko, więc nie wiem, jak to będzie. No zobaczymy. O, jeszcze mamy, widzę, dziadek miał kombajn. To pamiętam ten kombajn jeszcze jak dzieciakiem byłem, razem z dziadkiem jeździłem na tym kombajnie. I patrzcie, on go do dzisiaj ma, nie? A w jakim dobrym stanie? Chyba remont jakiś dziadek przeprowadzał tego Forszlita. Zobaczymy, co tu jeszcze dziadek ma na tym drugiej części gospodarstwa, bo tutaj też było jakieś tam maszyny, mówił mi ksiądz, mówił mi, bo adwokat to był tak, słuchajcie, zorientowany, zresztą ledwo co się z nim dogadałem, nie? Bo ja po angielsku, on angielsko-niemieckim i tak przy po trzy żeśmy się dogadali. O, tutaj jakiś stany dziadek ma, to chyba jest śruta? Tak, to jest śruta.
A tutaj nie wiem, co to jest. Śnieg? Nie, to wapno. Wapno dziadek tu nam zostawił. A tutaj tu mamy, a tu mamy trochę ziemniaków. Dobra, fajnie. No to już jest dobrze. Nie, no nie wierzę. Zobaczcie, kos. Znacie taki rozrzutnik? Kos? Zobacz, no mówiłem, kos, no. Boże, ja to pamiętam, jak byłem małym dzieciaczkiem, to dziadek to kupował razem z moim ojcem i przyciągali to. Ile to było lat temu? No tutaj pług widzę. Bardzo świetny, widzę kultywator strasznie olbrzymi. Kultywator to jest... Ma ze 40 lat pewnie, albo lepiej. Ale tu widzę, a to pewnie ze środków unijnych dziadek kupił maszyny. To jest do mieszania, do robienia ziaren. A to pewnie ze środków unijnych, bo kilka lat temu dziadek dostał jakąś dotację unijną, pamiętam. Między innymi chyba z tej dotacji kupił właśnie część, wyposażył część tego gospodarstwa w nowsze te maszyny, te wszystkie. Ale jak widzicie, no sprzęt jest no, w opłakanym stanie. Więcej mówić, w opłakanym stanie jest. No tak to wygląda, słuchajcie. Jeszcze zobaczymy, czy dziadek coś tu w silosie ma. Bo tu widzę, chyba jest silos. Z tego co kojarzę. No coś tam ma, jest jakaś pszenica, jakiś rzepak, soja i kukurydza. Także nie będzie tragedii, będzie czym te zwierzęta za chwilę wykarmić. I od tego będziemy musieli sobie zacząć. O, tutaj jeszcze widzę jakąś biomasę nazbierał dziadek. Być może siano albo słomę tutaj wrzucał. Nie wiem, co on tu wrzucił. No ale też dobrze, bo będziemy mogli sobie z tego jakiś tam kompost, tak? Z tego kompost się robi. Chyba kompost. No, kompost, no. Będziemy mogli sobie kompost zrobić. I kompost możemy użyć chyba na polach, tak mi się wydaje. Jak nie, no to mnie poprawcie, nie wiem. Słuchajcie, no cóż, no tak wygląda nasza gospodarka, tak wygląda moje nowe miejsce pracy, bo z poprzednim miejscem pracy musiałem się niestety pożegnać. A, i słuchajcie, jeszcze mi mówiono, że dziadek ma, czekajcie, komórkę odpalę, że dziadek ma tutaj pastwisko dla kóz i są jakieś kozy podobno na tym pastwisku. No i są, rzeczywiście, zobaczcie, są też kozy. No to będzie ciekawie, powiem wam szczerze, żeby to wszystko ogarnąć. Zobaczymy, jak to będzie się dalej działo. Kózki nie uciekły. No są kozy. Póki co mają tu jakąś trawę chyba, ja nie wiem, no będę musiał to wszystko poogarniać, no.
Dobra, słuchajcie, no spotkamy się kolejnym razem. Ja muszę, wiecie, no trochę jeszcze to przetrawić się z tym wszystkim, z tą myślą, co tu się wydarzyło w ogóle i będziemy sobie gospodarzyć, no. Mam nadzieję, że mi trochę pomożecie i jakoś to wóz będziemy ciągnąć, nie? To tyle na razie, no dzięki za to, że w ogóle jesteście ze mną w tych ciężkich chwilach i mam nadzieję, że podniesiemy się z tych kolan i pójdziemy jakoś do przodu, nie? Dobra, biorę się za robotę, a tymczasem na razie, cześć.